Witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed. Niestety kawałek tutaj historyjki mi się uciął, ale mogę wam streścić. Po prostu tutaj zginął ojciec tego chłopca.
<laughs> You'd rather sit?
O, właśnie tego, którego widzicie. I witam was w kontynuacji. Biegniemy teraz za dziewczynką. I komuś jeszcze gonga wywaliłem.
Garde, attrapez-les! Just you wait till the guard.
Quickly, quickly.
Raczej to nie będzie plus 18. <laughs>
Allez.
Ale wszystko się może zdarzyć.
Bet you can't steal one.
Thief! Put that back!
Zejdź z pola widzenia prześladowców, tworząc ostatnią znaną pozycję. Okej.
Ah, hell. What happened?
A, bo my spierdzielamy przed nim, dobra.
Damn it! The hell's going on? Put that away now! These are for His Royal Highness, not the likes of you.
Chyba nas nie widzi.
Do you know what the penalty is for stealing?
No i bailando. A on chyba nam teraz nie... Nie, jednak nam walnie.
Halt! I grown What have we here? A thief?
No, sir, sorry.
A, no zajebiście mu się... Aj, aj, aj. No kucej. Gdzie jest ten menel? Tu jest. O. No i uciekamy.
Thief! Put that back! Got you now!
Zamknij.
Put that away now!
Szybko.
These are for His Royal Highness, not the likes of you.
On nas goni, posraniec.
Damn it! The hell's going on? Do you know what the penalty is for stealing?
On nas widzi or not? Ta, biegnie za nami. No nie. W kwiatkach się schowam. Kurde, bo on będzie wracał zaraz.
Dobra. Szybko.
Hurry, through here.
No i mam. Jabłuszko. No i wyrzuciłem je, o co chodzi?
Did you see their faces when we stole those apples?
I'm Arno.
Elise.
I'm here with my father.
Ohoho.
So am I.
Coś tu się zapowiada.
He has important business with the king.
What should we do now?
Shh. Listen. Don't worry, they'll never think to look for us in here.
It was my fault. I'm the one who took the apple.
Let's see where they're going. Hurry up.
No se fajnie biegam po pałacu. Aha, o Boże, ja was przepraszam. Ale wam zaspoilerowałem. O nie.
Father?
Come here, girl, now.
Teraz jest ten moment, o którym mówiłem.
Father?
Czyli zabili mi tatę. Znaczy nie mi, nie Igorowi, tylko temu chłopcowi, którym jestem. <laughs> Ale to wiadomo chyba. I właśnie nam się postać zbagowała, bo nie widzimy jej, tylko zegarek.
Come away, boy.
No to wam nieźle zaspoilerowałem już. Bo nie wiem, coś się zbagowało i chłopca nie widzę.
Arno. Arno. Look at me.
No przykra sprawa.
Can't win fairly at cards, so you stoop to thieving, you bastard!
Calm down, Victor. I've only come for my watch.
It's my watch. I want it fairly.
Well, in a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world. This is France.
You're a dead man.
Oh, step lightly there. You'll hurt yourself.
I just had a nice chat with your brother.
You go. Fetch the marshals.
Hold on a minute. Diable.
I've got it, Victor.
A gonić trzeba. Posrańco. No nie mogę.
I say.
No biegnij, chłopie. No. Czy jak kliknę E, to...
Pardon, madam.
Dobra, już wiem.
Get out of my way! Move it!
Gentlemen, please, we can come to an understanding. Please, excuse him, he's not housebroken.
No gonimy ulańca.
Thick-headed blacksmith like you probably can't even read a watch.
Come over here and say that!
No.
Get back here! Au voleur!
Uciekać trzeba.
Emparez-vous de lui!
Keeping up? Shall I call a break?
Strzelają do mnie menele. Czekaj, to my unikać musimy. Szkuźda, ale to jest pełno tych meneli. Biegoj, bo cię zaszczelą. Chyba że na dach wejdę. No oni chyba nie są takimi małpami jak ja. <laughs> No i widzicie. Co oni sobie myślą? Mnie złapią. Dobra, musimy teraz iść tam. Ale po co, to ja nie mam pojęcia. Biegniemy sobie po daszkach, nie? Popsa. Co jest? Blokowałem się. Tu, na ten domek. Och, lata jak Spider-Man. Zwykły człowiek tak chyba nie potrafi. Chyba, no na pewno. Ale wiecie, to jest gra, a nie real life. O, się zabiłem prawie, świetnie. Nie no, jasne, Igor, masz bramę pod sobą, ale właź po dachach. No. To jest zresztą jakiś urok tej gry, bo jak czytałem o tej części, to Unity ma właśnie w sobie ten urok, że jest bardzo rozwinięty parkour. Jak ktoś jest tak jak ja fanem Asasyna, to możecie napisać. Chwila. Ja zawsze grałem na konsoli, nie wiem. Jak to się schodzi na dół. <laughs> Wzrok orła, ukryj się. A, dobra, na E.
Nie, wiecie, bo ja grałem zawsze na konsoli w Assassinie i tutaj nie ogarniam troszkę, jak na klawiaturze się gra.
And where in God's name have you been?
No ja się nauczę.
Ha! Got you now, you little shit!
Just a little misunderstanding, nothing to...
Your master's harboring a common criminal. In broad daylight, he broke into my home and stole my watch.
Did he indeed? Well, I'm sure the Marshalsea would be more than willing to sort this out.
Sort what out, Olivier?
A most serious accusation against your ward, sir.
He robbed me.
<laughs> Of what, precisely? Wait for me in my library.
Don't give me that look. Victor cheats when he plays Pharaoh. Everyone knows it.
Arno, who are you talking to?
No one, monsieur.
You'll be happy to learn I persuaded Olivier to leave off calling the Marshalsea. Again.
Je vous remercie, monsieur.
What is this? The sixth time? The seventh? Perhaps a new hobby might be better for your health.
Well, I find playing cards affords many opportunities for fresh air and exercise.
We'll talk about this later. I have business in town and must collect Elise before I can attend to it.
Elise is here.
Only for the night. She returns to Paris first thing tomorrow.
She'll need an escort, won't she, with you so preoccupied?
One of you running amok is quite enough. Remain here and see if Olivier has any chores for you.
Sure he does.
What was that?
Give my regards to Elise.
No kontynuujemy. Jakąś misyjkę dostaliśmy chyba. Dobra, gdzie my tu iść mamy? Wykrzyknik. Do hopa tego.
Thrown out onto the street yet?
Oh, you would love that, wouldn't you?
It'd break my heart.
Olivier, if I weren't here, who'd do all your work for you?
The horses need brushing, boy.
Pomijmy.
Get to it.
Certainement, monsieur.
Nie chce mi się jakoś specjalnie tego czytać.
Monsieur de la Serre! Stop!
Aha, idź tropem powozu.
Make way, make way!
Hard luck, lad.
Cholera jasna.
You'll have to go round.
Or over.
What was that?
No, hopsia. Hopek. Hopsia.
Damn it, slow down!
No, musimy chyba troszkę szybciej jednak biec. Bo nam ucieknie gościu.
Apparently walnut is a popular finish this season. Who is driving this coach? Pelops?
Leci na Szczecin. Hopsia. Hopsia, hopsia. <laughs>
Arrêtez! Monsieur de la Serre! Mes excuses, wrong carriage. What I need is a bird's eye view.
No i będzie wspinaczka. Oczywiście, jeśli chcecie, <clears throat> dam wam linka w opisie do Assassin's Creed Unity, bo zaraz wam podczas wspinaczki powiem dlaczego. Chyba każdy już z was słyszał o katastrofie w Notre Dame, no bo to jest Paryż, no jakbyście nie zauważyli. I Ubisoft przez to, że tam jakoś był powiązany z tą katedrą, bo tam będzie jedna z końcowych chyba misji, to przekazał dosyć wysoki, wysoki fundusz na właśnie tą katedrę. I przez to, że była ta, bo to jest chyba tak, do 25 kwietnia macie Assassin's Creed Unity za darmo, no bo akurat, no bo tylko Unity, bo on się akurat w Paryżu odgrywał, wiecie, o co chodzi. I można sobie za darmo pograć, ale jest ograniczony czas, bo chyba do 25 kwietnia jest za darmo. Ale kto pobierze, to zostaje, nie? Pełną wersję macie. Tylko jest za darmo do... No czas jest ograniczony, wiecie, o co chodzi. Dobra, już robimy synchronizację. Ale to jest akurat kościół, to nie jest Notre Dame. Stany generalne. A to jest ten nasz wujo.
There you are.
I teraz <laughs> skok wiary. W plus E. Aha, dobra. Czekaj, bo ja coś źle zrobiłem. Shift. E, shift. O, dobrze teraz. I jakie mięciutkie lądowanie. E. Shift plus E, aby zejść. No. My się musimy... Wzrok orła. Naciśnij V, aby użyć wzroku orła. A, o to chodzi. No tak, to jest ten zmysł jakby. Tu mamy strażniczku. Z tego co pamiętam, to ja tu szybciutko będę musiał się wspinać. Hopsia! Szybko, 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 szybko. Aha, dobra, to...
Back at the line.
A, bo tu nas wypierdzielają. Wyrzucają. No dobra, no. To sobie obejdziemy kawałek. Tu dalej chyba ich nie ma, nie? Tam, tylko tam stoją. Nieudaczniki. To my sobie tu... O, i tu. No i tu będzie idealny moment, żeby przejść. Hop. Szybko na dach, stąd nas raczej nie zdejmą. <laughs> To by było strasznie nierealistyczne. Ciekawe, czy by tu po nas właził. <laughs> Mamy skarby też jakieś, ale my... Właśnie, co my musimy? Odszukaj niższą galerię. Co to takiego? Ty, bo ja nie wiem. Aha, w sensie chyba, że sklep. Czyli tu. Dobrze mówię, czy nie? Przedmioty użytkowe. Lekarstwo. Broń nie możemy na razie. A co mamy pod wykrzyknikiem? No i nie mamy wykrzykniku, to znaczy... Nie, no jest coś na zielono. Patrzy na nas chyba. No jak to możliwe, że on nas stąd ściągnął?
Back at the line.
Przecież ty chłop taki nie był wysoki. Musimy tu potem. Ha, nie ma straży.
O Jezus. Okej, sikamy. Jak to przeszukać? Aha, E. Dawaj hajsiwo. O co chodzi z tą mniejszą galerią?
Something's not right.
Panie, złoty. Kolor. Tu musimy gdzieś to znaleźć, ja? Jakieś wejście by się przydało. Okno z łokcia wywalić i wchodzimy. <laughs> Bomba w okno. Ty, pak. I myk pajaca. A nie, w sumie on ma... No, co ty robisz, gościu? A ten to też jakiś chory, nie? Ja se skaczę po murach, a on tylko se pali. Dobra. Szukamy. Są złote drzwi, widzę. Dobra, to jeszcze kejsika sobie obrabuję. Przed wyjściem. O, oh no, thief. Dobra, wbijamy z czoła tam. Szukaj niższą galerię. Dobra, to ja odszukałem tylko galerii. Kończymy odcineczek. Dobra, pamiętam te miejsce.
Vous devriez être plus prudent.
Odszukaj pana Le de Sere. Sereme Repere.
Where the devil are they?
Gdzie on się podział?
Déjà immense
Faktycznie jest tu.
Finally!
à mon avènement au trône, s'est encore accrue sous mon règne.
Not these two again. Must have tailed me from the estate.
Une guerre dispendieuse, mais honorable, en a été la cause. L'augmentation des impôts en a été la suite nécessaire et a rendu plus sensible une égale répartition.
Idź na tyły.
Une inquiétude générale, un désir.
Dobra, doszliśmy, ale to już zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Siemano i cześć.
So, who or